I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i jak już zresztą obiecałem w wczorajszym filmie, yy, dzisiaj mamy film z ModernWarfare i ostatni film, który był, nastąpił jakoś około tydzień temu i to był o crossplayu, jak zresztą widzicie na ekranie, yy, zabiliście wręcz, yy, naprawdę dziękuję za tutaj wszelkie yy, wsparcie oraz głupie kliknięcie przycisku. E, zalecam zrobienie tego nawet teraz. E, także chciałem tylko podziękować na po pierwsze. Mam nadzieję, że macie zajebisty dzień, poniedziałeczek i generalnie dzisiaj mamy, jak zresztą widać po tytule, pięć, e, tutaj pięć funkcji, pięć rzeczy, które zostanie zmienione, usunięte albo po prostu jakby wiecie, naprawione w właśnie nadchodzącej becie, która już, już będzie w środę, czyli za dwa dni. Dzisiaj jak to oglądacie, jest poniedziałek. E, w środę następuje beta dla oczywiście tutaj wszystkich graczy, którzy kupili e, grę, grę już na PlayStation Store, e, czyli między innymi ModernWarfare, a oczywiście wszyscy, którzy nie kupili grę, też będzie otwarta beta, czyli nie ta prywatna, która następuje dopiero w sobotę, czternastego, od czternastego do szesnastego, czyli od soboty do poniedziałku, która trwa dwa dni. To jest jakby pierwszy weekend, drugi weekend wiadomo od dziewiętnastego do dwudziestego na Xboxie e, One oraz P C-ty. Ale dobra, przechodząc do filmu, a więc jak już mówiłem, mamy pięć rzeczy wam do tutaj przekazania, które z-, powiedzmy zostaną zmienione, usunięte lub po prostu, e, jakby to są błędy, które nie powinny być w grze. A więc pierwsza rzecz, która jest powiedzmy irytująca i Infinite War odpowiedziało na tę rzecz, i to jest, y, biało-czarny ekran, który jest strasznie uciążliwy i generalnie jako, że nie mieliśmy tak naprawdę jakby wiecie uczucia zagrania w prawdziwy multiplayer, tylko mieliśmy oczywiście tryb dwa na dwa i to było strasznie irytujące, gdy właśnie dostałeś te kilka strzałów, zostawało ci te dwadzieścia trzydzieści życia i w tym momencie się odpalał biało-czarny ekran, który trwał dosyć długo. E, ogólnie nic nie mogliśmy tak naprawdę widzieć w jednym momencie, gdy, gdy ten błysk nastąpiał i no strasznie było głucho, było głucho, nic nie mogliśmy tak naprawdę usłyszeć i Infinite War y, odpowiedziało na to i generalnie powiedzieli, że to jest dosyć taki duży błąd w alfa, ponieważ był alfa dwa na dwa. To jest ogólnie taki błąd, ponieważ w normalnym multiplayer, gdy ty zostaniesz zraniony, twoje życie zacznie się regenerować i generalnie ten ekran nie powinien tak długo trwać, ale jako że to jest alfa, po pierwsze, i po drugie, no to jest tryb, w którym nie ma regeneracji zdrowia, więc, a w multi, jak wiecie, regeneracja zdrowia następuje natychmiastowo, oczywiście tam po kilku sekundach, gdy zos-, zostaniecie postrzeleni, więc to był właśnie błąd, który zostanie usunięty i w becie już powinno być normalnie, w sensie ten, ten efekt będzie wciąż, lecz on będzie tak minimalistyczny, że nie będzie zauważalny, nie będzie tak irytujący właśnie, gdy w tym momencie, gdy dostawaliście kulkę, nie widzieliście, co się dzieje, ponieważ byliście tak ogłuszeni, jakby wam ktoś strzelił z digla nad uchem, wiecie, o co chodzi. Więc to było strasznie irytujące i miejmy nadzieję, że zostanie tutaj naprawione, przynajmniej Infinite War odpowiedział na temat, że w becie będzie kompletnie inaczej, będzie kompletnie zmienione, więc, y, to tyle. Druga rzecz to jest właśnie head glitching oraz kamera.
Head glitching to jest jedna z najpopularniejszych, powiedzmy, taktyk w kodzie. I generalnie tutaj bardzo dziwne błędy nastąpiały, podczas gdy ktoś był ustawiony właśnie za jakąś barykadą i generalnie było możliwość widzenia tylko jego głowy i w niektórych momentach, gdy byłeś ze złej strony, powiedzmy, tak naprawdę nie mogłeś widzieć tej głowy ani trochę, mimo że ona tam powinna być, więc to jest taki błąd właśnie, który nastąpiał i właśnie Infinite War się też wypowiedział na ten temat, ponieważ to jest powiedzmy trochę dużo roboty, ponieważ tak naprawdę ty widzisz oczami, oczywiście w grze, więc jakby kamera tak naprawdę broni stamtąd, gdzie lecą pociski, jest inna niż ty, gdzie widzisz, więc to było strasznie jakby tutaj duży, ogromny błąd, który mam, mam nadzieję, że zostanie naprawiony. Wiem, że to jest dużo roboty, jako że dla deweloperów właśnie ustawienia jak, jak widzi gracz, czyli z perspektywy oczów oraz z perspektywy kamery, gdzie strzela broń, czyli wiadomo, jakby na środku tułowia ją trzymasz zazwyczaj, no, jak gdy oczywiście strzelasz z biodra, a gdy celujesz, więc to To jest błąd, który miejmy nadzieję, że zostanie naprawiony naprawdę. Jakby ty, przeciwnik siebie może widzieć, ale ty go nie. I jakby, wiecie, patrzycie siebie nawzajem i powinniście siebie widzieć, ale ty go nie możesz widzieć i w tym momencie on właśnie cię może zabić. A dobra, kolejna, kolejna rzecz, która jest ogromna, która mnie też zdenerwowała, jest to Footsteps. Footsteps audio, audio, czyli tutaj właśnie głośność tutaj naszych kroków, które są strasznie dziwne, ponieważ no ja się na przykład z doświadczenia wypowiem, że napotkałem na takie błędy, gdy obok mnie dosłownie przeciwnik przebiegał, przynajmniej to co widziałem na killcamie i w ogóle go nie słyszałem, w ogóle dosłownie. W drugim momencie przeciwnik dosłownie był po drugiej stronie mapy i go słyszałem dosłownie, jakby był za mną, więc to jest strasznie zbagowane i Infinite Warfare też się wypowiedziało na ten temat, że to zostanie właśnie naprawione. I kolejna rzecz, która właśnie tutaj dotycząca też kroków, jest to głośność, słyszalność kroków twojego przyjaciela z drużyny, nie przeciwników, lecz e, tym razem przyjaciela. I to było strasznie głupie, ponieważ czasem właśnie twój przyjaciel z drużyny był w ogóle po drugim końcu mapy i ty te kroki słyszałeś głośniej niż, niż własne, więc to było strasznie, e, strasznie głupi błąd, jakby te błędy się zdarzały tu i tam po trochu, więc nie wiem jakby jak oni to zamierzają naprawić, miejmy nadzieję, że po prostu zostanie naprawione, ale to są jakby te zmiany, które mogą być w becie, które powiedzmy mogą nastąpić, mogą nie nastąpić lub po prostu mogą zostać zmienione. I to te info właśnie nam przekazało Infinite World, a ja wam po prostu je przekazuję. Ale dobra, do czwartego punktu, czyli widoczność, widoczność przez ściany. To jest strasznie głupi błąd, ponieważ za każdym razem, gdy podchodziliście do ściany, wasz nick czasem mógł się właśnie wyświetlić i dzięki temu tak naprawdę zdradzaliście swoją lokację. I generalnie przez to, że właśnie wasz nick, wasz, wasz jakby wasz, wiecie, hellbar, który jest nad, nad waszą głową, był widoczny przez ścianę i w ogóle czasem się w ogóle zdarzało jeszcze gorzej, ponieważ ym, wasza głowa dosłownie mogła być widoczna przez ścianę, przez co oni mogli, mogli e, do was strzelać. To było strasznie jakby dziwny błąd i miejmy nadzieję, że zostanie usunięty. Wyobraźcie sobie, że podchodzicie właśnie do, e, na mapie King chociażby, do początkowego spawna, z lewej i z prawej strony macie jakby takie dwa dwie bariery właśnie, które was chronią. Podchodzicie do niej, wystaje wasza ręka i co robi przeciwnik? Strzela w nią, wyginiecie i tak się wasza kończy właśnie wasza gra. Więc to był strasznie <laughs> głupi bug i miejmy nadzieję, że zostanie też usunięty. I tutaj właśnie to też się dotyczy granatów, ponieważ yy, wyobraźcie sobie, że ktoś rzuca granat, wy jesteście za, dosłownie za, za osłoną, a ta osłona dosłownie wam nie pomaga. Jak ten granat eksploduje i was zabija tak samo, gdyby tej osłony kompletnie nie było, więc yy, miejmy nadzieję, że to zostanie też mm, usunięte, ponieważ no, irytujące strasznie, denerwujące jakby, no, błędy w grach, <laughs> niestety. Dobra, piąty punkt, piąty i ostatni to jest właśnie czułość podczas celowania. I to jest jakby tutaj mieszamy się bardziej w ustawienia, ustawienia, które powiedzmy nie były pełne, ponieważ po pierwsze to było alfa i po drugie no po prostu to jest sam, sam jakby multiplayer, ale gunfight, więc jakby niepełny multiplayer, wiecie, jeden tryb. Więc ustawienia ulegną zmianie, yy, prawdopodobnie będziemy mieli czułość yy, podczas celowania i w ogóle, więc yy, generalnie był też jeszcze taki bug na temat ustawień. Za każdym razem, gdy resetowaliście grę, po prostu ustawienia resetowały się do jakby takich fabrycznych ustawień i to było strasznie głupie, że za każdym razem, gdy musieliście, gdy włączaliście grę, po wyłączeniu jej one, one wracały do swojego jakby tutaj pierworodnego stanu, więc teraz to w becie prawdopodobnie będzie naprawione, miejmy nadzieję. Więc to jest te pięć rzeczy, które zostanie zmienione w becie, miejmy nadzieję, jakby to są te informacje, które nam przekazały Infinite War, więc zobaczymy jak to, ile tutaj rzeczy się sprawdzi z tych trzy, cztery, pięć, więc dzięki za oglądanie, oczywiście subskrybuj kanał, aby otrzymywać najnowsze informacje w tutaj Call of Duty oraz y, oczywiście zostaw lajka, jeśli Ci się film podobał, ponieważ mi to bardzo dużo pomoże, a tobie zajmie jedną głupią sekundę, więc jeśli to już zrobiłeś, bardzo Ci dziękuję. No i co, życzę Ci miłego dnia, miłego poniedziałku, odpoczywaj spokojnie i do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie, Makler out.
Pre-order and get early access to the open beta.